Siemaneczko, e, dziś którego oceny, oceniamy. Nie no, ale ten leń jak upadał do wody, no nie. To było fajne i ten leń, leń, leń.
Niby się umyłeś, ale jakoś śmierdzisz dalej. To mówię,
<laughs> O, śmierć.
to nie jest fikcja. Serio śmierdziałeś, przyda ci się prysznic. Jeśli chcesz, to wybierz wannę.
O, to ja wybieram wannę.
Ostry, kiedy to ogarniesz? Jeszcze nie te.
O, to jest this and siedem. Jakie chyba nie ocenialiśmy, to oceniamy kiedyś.
Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia. Mm. Ostrego na nagrywkach znowu nie ma.
O, to jest najlepsze. I ten nick, ten... O nie.
Śpi do południa zamiast stać jak reta. Nie bądź zły, że to mnie wnerwia. Ostry to śmierdzący leń, leń.
No i teraz le, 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 le.
Leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń. Miałeś szczęście w wyborach pierwsze miejsce. Ty idziesz na piechotę, gdy ja jadę
Uja. I ale ten... Ten, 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 no nie, król. To też było kozackie.
Mercedesem. Znów oglądasz coś do rana, potem nie chce ci się wstawać. Na pierwszym miejscu jedzenie.
Poczekaj, na pierwszym miejscu jedzenie. Na drugim czy się opłaca, wiem tu. Wyglanie ma krótki smak. Jak... Nie wiem. Nie jestem bliski. Hmm. Poczekajcie, bo muszę do kogoś napisać. Poczekajcie. Chwilę poczekajcie. Musiałam, muszę napisać do Ostrego, co taki dziś, dziś się robi na niego. Napisałem Ostry jest, jest piosenka diss na ciebie. O. No poczekajcie, bo on coś tutaj napisał. Mhm.
Dobra. Dobra, napisałem. Możemy nagrywać.
Gdzie chęci do nagrywania? Gdzie, gdzie?
No gdzie? A ja co robię? Nagrywam.
Burger ma dobry smak, ty dobrze wiesz to. Znowu
<laughs> Ty to, ty to wiesz. Znowu jest cały dzień.
jesz cały dzień, później całą noc.
Jest dziweka, nie. Już.
Nabijasz kalorie, a kto spali to? Ej, gruby, słuchaj, bo ostry
Kurw, słuchaj to.
to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń. Lucky Seven nie trzyma się ciebie.
O, six, seven, ej, musi być six, seven. Co mogę powiedzieć?
Chowanym straciłeś refleks. Taki z ciebie piłkarzyk. Z
O ja. To to jest niezły diss.
boiska cię ściąga trener. Chcesz iść do ekstraklasy?
Uuu. Jezu, nie trzeba coś dać. Pod... Co? No co jemu chodzi? Jak jest? To jest miejsce w Katowicach. O co jemu chodzi? Nie no, co oczekuje? Teraz komentarz i no, pozdrowienie. I co on mówi? Gdzie tutaj
Z boiska cię ściąga trener. Chcesz iść do ekstraklasy? A twoje mecze są mierne. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń.
O ja! Jak nie no, muszę jeszcze raz coś napisać z tego, z tego. Mhm, dobra.
Leń, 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 leń.
Wow. Leń, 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 leń.
Ostry to śmierdzący leń, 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 leń.
No. Ja.
Ostry to śmierdzący leń.
Tak.
Z kodem ostry
Już tak jest I D, co? Z kodem online.
leń macie siedem procent zniżki na friendstore kropka p l. Nie bądź leniem i kup.
Dobra, to już idę kupować.